Cześć, oto i jest drugi odcinek historii LEGO Ninjago. W poprzednim odcinku przypomnieliśmy sobie, jak wyglądały początki Ninjago. Dzisiaj z kolei wybierzemy się w podróż do roku dwa tysiące dwunastego i przypomnimy sobie, jak wyglądały dalsze przygody naszych ninja. Zaczynajmy! Cofnijmy się więc do roku dwa tysiące dwunastego. Miałem wtedy pięć lat i byłem już fanem Ninjago. Miałem kilka zestawów, a odcinki pilotażowe znałem praktycznie na pamięć. Nagle, niespodziewanie, wychodzą nowe odcinki, nowe zestawy, nowe spinery, ninja mają nowe stroje, będą jacyś nowi przeciwnicy, będzie nowy ninja? Garmadon powraca i ma cztery ręce, jeszcze jakiś samuraj będzie, co się dzieje w ogóle? Wyobrażacie sobie reakcję pięcioletniego mnie na te wszystkie rewelacje? Pamiętam, jak godzinami wgapiałem się w zdjęcia zestawów z katalogu oraz zastanawiałem się, kto będzie tym tajemniczym zielonym ninja. Chociaż jak tak na to patrzę z perspektywy czasu, to to było oczywiste, ale dla pięcioletniego mnie nie było. W dwa tysiące dwunastym roku wyszedł pierwszy pełnoprawny sezon Ninjago. Dla ścisłości jego dwa pierwsze odcinki w Stanach Zjednoczonych zostały wyemitowane jeszcze w dwa tysiące jedenastym. Nosił on tytuł Rise of the Snakes. W Polsce przetłumaczono to na Rok Węży. Ale czemu rok? Przecież ten sezon wcale nie trwa rok. Jak już to bardziej by chyba pasowało miesiąc węży. Sezon liczył trzynaście odcinków. Jeden odcinek trwał dwadzieścia dwie minuty, co było odmianą od odcinków pilotażowych, które trwały po jedenaście minut. Mamy tu więc do czynienia ze znacznie grubszą fabułą. W tym sezonie po raz pierwszy na początku odcinków zaczęło pojawiać się intro. Widzimy w nim przedstawienie każdej postaci, a w tle leci The Weekend Whip. Natomiast przed intrem pojawiało się przypomnienie najważniejszych wydarzeń z poprzedniego odcinka. Mając to wszystko za sobą, możemy przejść do streszczenia fabuły pierwszego sezonu Ninjago Mistrzowie Spinjitzu Rok Węży. Odkąd Lord Garmadon odszedł, w Ninjago zapanował pokój. Ninja uznali więc, że mogą pozwolić sobie na lenistwo i granie na konsoli, co nie podoba się senseiowi Wu, który uważa, że jego uczniowie powinni trenować. Ninja dowiadują się o proroctwie, które mówi, że jeden z wojowników wzniesie się ponad innych i zostanie zielonym ninja. To właśnie on pokona Lorda Garmadona. Oczywiście zaczynają się sprzeczać o to, który z nich zostanie tym wybrańcem. Niespodziewanie pojawia się nowe zagrożenie. Nie jest nim Lord Garmadon, a jego syn, Lloyd Garmadon, który pragnie zostać złoczyńcą, ale nie ma do tego równie dużego talentu co ojciec. Otwiera więc grobowce Hipnokobr i Żmij Jampirów, dwóch z pięciu plemion wężonów, starożytnej rasy, która wiele lat temu została zamknięta w podziemnych grobowcach, jednak przez oba plemiona zostaje zdradzony. W międzyczasie Zane poznaje pewnego sokoła i wydaje mu się, że czuje z nim jakąś więź. Kiedy klasztor, w którym mieszkali ninja, zostaje spalony przez wężonów, ptak doprowadza Zane'a do perły przeznaczenia, statku, który może stać się ich nowym domem. Później ninja muszą pożegnać się ze swoimi smokami, które odlatują na wybrzeże duchów, gdzie mają przejść transformację. Wojownicy odkrywają jednak nową moc, jaką skrywają ich złote bronie, mianowicie mogą się one zmieniać w pojazdy.
Lloyd otwiera grobowiec najgroźniejszego spośród wszystkich plemion wężonów, anakondowców. Spotyka tam tylko jednego węża, który przedstawia się jako Pytor P. Przyjazny. Pytor pomaga młodemu Garmadonowi w jego nikczemnych występkach, takich jak zabieranie dzieciom słodyczy. Jednak po niedługim czasie on także odwraca się od Lloyda i zabiera mu mapę, na której zaznaczone jest położenie wszystkich grobowców wężonów. Sensei Wu przekonuje swojego bratanka do przejścia na właściwą stronę. Pytor uwalnia dwa pozostałe plemiona wężonów, Dusiciele i Jadozęby. Planuje on zjednoczyć wszystkie plemiona w celu przebudzenia Pożeracza Światów, bestii, która pożre całą krainę Ninjago i tym samym pomoże wężonom zemścić się na jej mieszkańcach, którzy pozamykali ich w podziemnych grobowcach. Aby go przebudzić, musi zdobyć cztery ostrza kłów. Podczas jednej z walk z wężonami ninja tracą ostatni święty flet, instrument, który jest w stanie powstrzymać wężonów. Z opresji ratuje ich tajemniczy Samuraj X. Ninja próbują ustalić jego tożsamość, jednak żadnemu z nich się to nie udaje. Lloyd zostaje porwany przez wężonów. Aby go ocalić, ninja ruszają do zaginionego miasta Ouroboros, stolicy wężonów. Zostają jednak złapani i zmuszeni do walki z Samurajem X, ale tajemniczy wojownik decyduje się im pomóc. Podczas tej akcji Kai poznaje tożsamość Samuraja X. Okazuje się, że jest nim Nia. Czerwony ninja obiecuje, że nie wyjawi nikomu tej tajemnicy. Nie udaje się jednak odbić Lloyda. Później Sensei Wu opowiada ninja pewną historię z czasów swojej młodości. Kiedy byli mali, on i Garmadon byli nie tylko braćmi, ale też najlepszymi przyjaciółmi. Jednak Garmadon został ukąszony przez węża, który sprawił, że w jego żyłach krąży zło. To właśnie tego węża chcą teraz przebudzić wężonowie. Wu mówi swoim uczniom, że każdy z nich ma w sobie jakieś przeszkody, które muszą pokonać, aby osiągnąć pełnię swoich możliwości. Po tych słowach wyrusza w podróż w celu odnalezienia kogoś, kto pomoże im uratować Lloyda. Pod nieobecność mistrza wszyscy ninja poza Kajem osiągają pełnię możliwości. Tak jak powiedział Sensei, każdy z nich musiał w tym celu pokonać jakieś swoje wewnętrzne przeszkody. Zane dowiedział się, że on, jak i również Sokół, z którym się zaprzyjaźnił, są robotami. Przypomniał sobie swojego ojca, który skonstruował go i opiekował się nim. To pozwoliło mu osiągnąć pełnię możliwości. Jay umówił się na randkę z Nią i próbował jej zaimponować, mówiąc nieprawdziwe rzeczy na swój temat. Jednak kiedy zrozumiał, że nie musi udawać kogoś, kim nie jest, osiągnął pełnię możliwości. Wtedy wyszedł też na jaw sekret Nii, a wężonowie zdobyli pierwsze z czterech ostrzyków. Cole natomiast osiągnął pełnię możliwości, naprawiając swoją relację z ojcem, który myślał, że jego syn poszedł w jego ślady i został tancerzem. Cole wyjawił mu, że tak naprawdę jest ninja. Ojciec z początku nie był tym zachwycony, ale kiedy zobaczył swojego syna w akcji, zaakceptował to. Niestety wężonowie zdobyli wtedy drugie ostrze kłów. Tymczasem Wu za pomocą herbaty podróżnika dostał się do sekretnego wymiaru, gdzie spotkał swojego brata, który na początku zaatakował go, jednak kiedy Wu wyjaśnił mu, że Lloyd jest w niebezpieczeństwie, Garmadon zdecydował się z nim współpracować. Bracia powrócili do Ninjago.
Wu razem z Garmadonem wracają na perłę przeznaczenia. Kai jest nieufny wobec mrocznego brata senseja. Uważa, że jego przeznaczeniem jest zostanie zielonym ninja i osiągnie pełnię swoich możliwości wtedy, kiedy pokona Lorda Garmadona. Więc kiedy tylko nadarza mu się do tego okazja, staje z nim do walki. I wygrywa, jednak nie zyskuje żadnych nowych mocy. Wężonowie poszukują trzeciego ostrza kłów w świątyni ognia. I znajdują je. Jednak na miejscu zjawiają się ninja gotowi im je odebrać oraz uratować Lloyda. Finalnie Kai staje przed wyborem: zdobyć ostrze kłów czy ocalić Lloyda. Ostatecznie decyduje się na drugą opcję. Wtedy właśnie osiąga pełnię możliwości. Okazuje się, że Lloyd jest zielonym ninja, a co za tym idzie, będzie musiał zmierzyć się z własnym ojcem. Natomiast ostrze kłów trafia w ręce wężonów. Później drużyna wpada na pomysł, że zamiast spróbować znaleźć czwarte ostrze kłów przed Pytorem, mogą po prostu odebrać mu te, które już ma. Okazuje się, że wężonowie wybudowali sobie wielką podziemną kryjówkę, w której przetrzymują ostrza kłów. Drużyna poza Garmadonem i Lloydem, którzy zostają na perle przeznaczenia, wyrusza tam, jednak wpada w pułapkę. Pytor powraca do kryjówki z ostatnim ostrzem kłów. Tymczasem Lloyd zauważa, że jego ojciec wykrada dane ninja. Każe Garmadonowi odejść. Przyszły zielony ninja sam wyrusza na pomoc swoim przyjaciołom, ale wychodzi mu to nie najlepiej. Jednak na pomoc przybywa mu ojciec i to z armią szkieletów. Lloyd uwalnia drużynę z pułapki. Ninja zdobywają wszystkie cztery ostrza kłów. Garmadon żegna się z Lloydem i opuszcza ich. Następnego dnia ninja wyruszają do Góry Ognia w celu spalenia ostrzy kłów. Jednak okazuje się, że Pytor użył swojej umiejętności stawania się niewidzialnym i dostał się na pokład perły. Zabiera drużynie wszystkie ostrza kłów i razem z resztą wężonów rusza do zaginionego miasta Ouroboros. Ninja próbują ich powstrzymać, jednak Pytorowi udaje się dotrzeć do miasta i za pomocą ostrzy kłów przebudzić pożeracza światów. Kiedy bestia wychodzi na powierzchnię, Pytor chce uciekać, ale Sensei Wu zatrzymuje go tam, aby przekonał się, co uczynił. Ogromny wąż pożera ich obu. Ninja uciekają przed pożeraczem perłą przeznaczenia. Okazuje się, że wąż im więcej zje, tym większy się staje. Wkrótce drużyna musi opuścić perłę, która zostaje pożarta przez bestię. Bohaterowie są zdesperowani. Nie wiedzą, jak poradzić sobie z takim zagrożeniem. W pewnym momencie Kai wpada na pomysł. Ninja ruszają na złomowisko, na którym mieszkają rodzice Jaya. Używają tornada kreacji, aby stworzyć pojazd ultradźwiękowy, który pomoże im pokonać pożeracza światów. Kiedy olbrzym się pojawia, bez problemów rozwala nową zabawkę ninja. Jednak Kajowi udaje się dostrzec mały słaby punkt znajdujący się na czole węża. Pożeracz rusza do miasta Ninjago, największego miasta w całej krainie. Ninja podążają za nim i próbują go powstrzymać, jednak nie mają w tej walce żadnych szans. Niespodziewanie na pomoc przybywają im ich smoki, które wcześniej ich opuściły, a teraz przeszły transformację i powróciły jako jeden ultrasmok. Niestety nawet on nie jest w stanie pokonać pożeracza. Z pomocą przybywa Garmadon, który może powstrzymać węża, używając czterech złotych broni, ponieważ tylko on jest w stanie dzierżyć wszystkie naraz. Ninja, nie widząc innego wyjścia, przystają na ten pomysł i dają Władcy Ciemności bronię. Garmadon raz na zawsze niszczy pożeracza światów. Niestety później znika gdzieś, zabierając ze sobą złote bronie. Ku wielkiej uciesze całej drużyny okazuje się, że Sensei Wu żyje. Zagrożenie chwilowo zostało zażegnane, jednak zbliża się czas ostatecznej bitwy pomiędzy dobrem a złem.
Tak właśnie prezentuje się fabuła pierwszego sezonu. Odcinki pilotażowe ustawiły wszystkie pionki na planszy. Poznaliśmy czterech ninja, Senseja Wu, Niję, Garmadona oraz zobaczyliśmy kawałek krainy Ninjago. Zadaniem pierwszego sezonu było przede wszystkim rozbudować to wszystko. Zacznijmy więc od naszych czterech ninja. W odcinkach pilotażowych fajnie się ich oglądało, twórcy zadbali, żeby każdy z nich miał swój wyrazisty charakter, co było dobrą rzeczą, aczkolwiek szybko mogło przerodzić się w wadę. Chodzi mi o to, że postacie szybko mogłyby zostać zamknięte w takich archetypach. Patrzcie, to jest Jay, jest gadatliwy i śmieszny. To jest Cole, udaje, że niczego się nie boi. To jest Zane, jest dziwny. Wiecie, o co mi chodzi. Całe szczęście sezon pierwszy zapobiegł temu. Mamy tutaj gimmick z osiągnięciem pełni możliwości, który jest pretekstem, aby każdy z ninja dostał jakiś całkiem solidny charakter arc. Zane dowiedział się, że jest robotem, jakim cudem on nie zauważył tej klapy na swoim brzuchu. Jay ogarnął, że nie musi udawać nikogo innego, Cole musiał się zmierzyć z oczekiwaniami ojca wobec niego, natomiast Kai nauczył się, że no cóż, nie wszystko kręci się wokół niego. Morały w tym sezonie może i nie są zbyt odkrywcze, może i nie są podawane w najsubtelniejszy sposób, ale to jest serial dla dzieci. Chodzi o to, żeby te wiadomości do dziecka dotarły, więc nie powinniśmy się tego czepiać. Nia także dostaje swoje pięć minut, staje się samurajem X oraz rozwija się jej relacja z Jayem. Senseiowi Wu również zostaje poświęcone trochę czasu, przede wszystkim rozwinęła się jego relacja z Garmadonem. No właśnie, a co z Garmadonem? No cóż, oczywiście ma cztery ręce, wow, jakie to jest cool. A tak na serio to w tym sezonie zobaczyliśmy jego ludzką stronę. Jak już wspomniałem, rozwinęła się jego relacja z Wu, ale przede wszystkim z jego synem. No właśnie, w tym sezonie została wprowadzona nowa postać, jaką jest oczywiście Lloyd. No i cóż, muszę przyznać, że momentami jest trochę irytujący, aczkolwiek jego relacja z ojcem jest bardzo fajna. Widzimy, że Garmadon nie chce, żeby jego syn koniecznie szedł w jego ślady, chce dać mu wybór, którego on został pozbawiony. I okazuje się, że przeznaczeniem Lloyda jest zostać zielonym ninja i pokonać swojego ojca. Oj tak, wątek Garmadona to zdecydowanie moja ulubiona rzecz w tym sezonie. Głównym antagonistą sezonu jest Pythor. Jest on przykładem złoczyńcy, który może nie jest zbyt złożoną postacią, ale mimo to jest to jeden z bardziej lubianych przez fanów czarnych charakterów, ponieważ zwyczajnie fajnie się go ogląda. W tym sezonie po prostu nie było miejsca na jakiegoś rozwiniętego antagonistę, więc twórcy zdecydowali się na takiego, który będzie zapamiętywalny ze względu na swój charakter. I była to jak najbardziej dobra droga. Podsumowując, sezon pierwszy jest po prostu sezonem kompletnym. Stawia on przede wszystkim na postacie. Każdy z ważniejszych bohaterów ma tutaj swoje pięć minut i to jest chyba jego największa siła. Nie da się ukryć, że sezon pierwszy jest w dużej mierze podbudówką pod sezon drugi, w którym nastąpi finał wątku Garmadona i Lloyda. Jednak mimo to Rok Węży absolutnie nie jest tylko i wyłącznie wstępem do czegoś większego. Jest sezonem, który stoi na własnych nogach i dlatego uważam go za jeden z najlepszych sezonów Ninjago.
Zanim przejdziemy do omówienia zestawów, zajmiemy się minifigurkami. Zacznijmy od ninja. Każdy z nich dostał nowy strój. Stroje te nazywały się Z X. Największą nowością było to, że stroje te zawierały naramienniki. Były to nowe elementy wprowadzone właśnie na potrzeby tych strojów. Z tyłu owych naramienników znajdowało się takie kółeczko, no przepraszam, nie wiem jak to inaczej nazwać, do którego mogliśmy wsunąć dwie katany. Element ten występuje zresztą do dzisiaj. Kolejną, chyba nawet bardziej rewolucyjną nowością były nowe maski. Tak jest, stroje Z X wprowadziły nowy model maski ninja. Stare dobre kaptury znane jeszcze z Castle Ninja odeszły w zapomnienie. Te nowe przede wszystkim były od nich mniejsze, gdyż nie zawierały z tyłu uchwytu, co umożliwiło nakładanie akcesoriów na torsy ninja, między innymi właśnie wspomnianych naramienników. Stroje Z X miały również bardziej szczegółowe nadruki niż stroje z odcinków pilotażowych. Nie jest to wprawdzie poziom szczegółowości nadruków, jaki osiągają dzisiejsze minifigurki, ale widać, że poczyniono progres. Pojawiły się również zbroje kendo. Kendo jest to sport będący japońską odmianą szermierki. Ninja otrzymali zbroje noszone przez zawodników kendo. W serialu zbroje te pojawiły się tylko w jednym odcinku, dosłownie na jedną scenę. Zbroja kendo składała się z dwóch elementów: zbroi nakładanej na tors oraz hełmu. Zbroja nie była niczym nowym, gdyż element ten pochodził jeszcze z serii Castle Ninja. Natomiast hełm był nowym elementem wprowadzonym na potrzeby Ninjago. Każdy ninja dostał taką samą, identyczną zbroję. Natomiast pod nią znajdował się strój z odcinków pilotażowych. A zatem nie były to nowe minifigurki, były to po prostu figurki ninja z odcinków pilotażowych, tylko że z nałożoną na nie zbroją. W sezonie pierwszym ninja osiągają pełnię swoich możliwości. Kiedy to robią, zaczynają się świecić, robią się tacy jakby półprzezroczyści. Lego postanowiło jakoś oddać to w formie minifigurek. Tak więc dostaliśmy figurkę każdego ninja z osiągniętą pełnią możliwości. Nazywały się one N R G. Te figurki były ekskluzywne do zestawów ze spinnerami. No i nie można zapomnieć o zielonym ninja. Co prawda Lloyd w sezonie pierwszym był jeszcze dzieckiem, dopiero w sezonie drugim stał się starszy, ale Lego zdecydowało się nam już teraz dać jego minifigurkę z normalnymi nogami. Zielony ninja dostał tylko strój Z X. Pojawił się on w dwóch zestawach. Wystąpiła również minifigurka Lloyda jako dziecka. Sensei Wu także dostał swoją nową minifigurkową wersję. Oczywiście otrzymaliśmy też minifigurkę Samuraja X. Nosił on, a właściwie to ona, tą samą zbroję co Kendo Ninja. Natomiast nowym elementem był jej hełm. Został on również wykorzystany jako nakrycie głowy Garmadona. No właśnie, Garmadon. Jego tors i głowa pozostały takie same jak w odcinkach pilotażowych. Dostał natomiast nowe nogi, na których pojawił się nadruk pasa. Ale najciekawszym elementem jest tutaj zdecydowanie jego drugi tors, do którego przymocowana jest druga para rąk. W odcinkach pilotażowych wrogą frakcją były szkielety, które były fajne, no ale nie były niczym wyjątkowo oryginalnym. Natomiast w sezonie pierwszym mieliśmy chyba najbardziej znaną i najlepiej zapamiętaną wrogą frakcję w historii Ninjago, mianowicie Wężonów.
Wężonowie podzieleni są na pięć plemion. Każde z nich ma jakąś swoją specjalną umiejętność. Hipnokobry potrafią hipnotyzować, żmijampiry mogą przemieniać ludzi i pojazdy w wężonów, jadozęby plują kwasem, którym jeśli się dostanie, no cóż, powiedzmy, że ma się niezły odjazd. Dusiciele, no cóż, potrafią dusić i chować pod ziemią, a anakondowcy mogą stawać się niewidzialni. Powstały po cztery minifigurki dla każdego plemienia. Jeden generał i trzech żołnierzy. Wyjątkiem byli anakondowcy, bo jak wiemy, Pytor jest ostatnim przedstawicielem tego plemienia. Jeżeli chodzi o żołnierzy, w każdym plemieniu dwaj z nich mieli głowy, które były specjalnymi odlewami, natomiast jeden miał klasyczną minifigową główkę, a na niej taki wężowaty element. Natomiast najciekawsi byli zdecydowanie generałowie. Zamiast minifigurkowych nóg mieli oni wężowe ogony. Ich głowy także były ekskluzywne dla nich, z tym, że w każdym plemieniu był jeden wężon, który miał głowę bardzo podobną do generała. Różniły się one jakimiś drobnymi szczegółami. A takim naprawdę naj, najciekawszym z wężonów jest nie kto inny jak sam Pytor. Tutaj przede wszystkim jego głowa prezentuje się rewelacyjnie. Każde plemię wężonów miało swoje berło. W serialu dzierżyli je generałowie. Każde berło było takim samym identycznym elementem. Różniły się one okrągłym tilem jeden na jeden, który umieszczaliśmy w centralnej części berła. Dla każdego plemienia powstał taki tile, na którym nadrukowany był symbol danego plemienia. Wyjątkiem byli anakondowcy. Trzeba też powiedzieć słowo o MacGuffinach pierwszego sezonu, jakimi były ostrza kłów. Były to banalne konstrukcje składające się z zaledwie trzech elementów. Na spodzie każdego z nich znajdował się okrągły tile jeden na jeden. Były to tile z symbolami plemion wężonów, te same, które zostały wykorzystane przy berłach. Na potrzeby Ninjago w dwa tysiące dwunastym został wprowadzony nowy element. Był to mianowicie wąż. Legowe węże istniały już w latach dziewięćdziesiątych. Węże z Ninjago miały głowę uniesioną do góry, w przeciwieństwie do swoich poprzedników, którzy byli całkowicie płascy. Element ten pojawił się w wielu zestawach, w wielu różnych kolorach, jednak po dwa tysiące dwunastym przestał występować w zestawach. Natomiast jego starszy kolega jest w nich do dziś spotykany. Teraz przejdźmy do zestawów. Zacznijmy może od spinnerów. Ogólnie formuła spinnerów pozostała taka sama. Małe zestawy zapakowane w blistery, w których dostajemy spinnera, minifigurkę, trzy bronie oraz pięć kart. Z tym, że zaczął być do nich dodawany nowy element. Mianowicie taki pierścień, który nakładało się na spinner. W każdym spinnerze dostawaliśmy inny pierścień. Design spinnerów odrobinkę się zmienił. Mianowicie zaczęły być one nieco bardziej płaskie oraz na ich spodzie pojawiły się otwory na technikowe piny. Za chwilę Wam wyjaśnię, do czego one służyły. W dwa tysiące dwunastym pojawiły się booster packi dla spinnerów. Były to polybagi zawierające jedną minifigurkę, trzy bronie, pięć kart oraz uzbrojenie dla naszego spinnera. Uzbrojenie to składało się z dwóch części. Pierwszą były jakieś dwie konstrukcje składające się z kilku klocków, umieszczaliśmy je na spinnerze po obu jego stronach i miało to niby osłaniać naszą minifigurkę od ataków. Drugą częścią były jakieś elementy, które za pomocą technikowych pinów umieszczaliśmy na dole spinnera. Zazwyczaj były to jakieś ostrze czy coś takiego. I właśnie po to były te otwory na spodzie spinnerów. Jeśli chcieliśmy uzbroić spinner w te wszystkie dodatki, zamiast umieścić ślizgacza bezpośrednio na spinnerze, musieliśmy umieścić go na round bricku dwa na dwa, ponieważ inaczej te dodatki, które znajdowały się na spodzie spinnera, zwyczajnie uniemożliwiałyby mu kręcenie się. No i co? Czy te przebajerowane spinnery działały?
No raczej nie bardzo. Rozumiem jeszcze te klocki, które znajdowały się na spinnerze. Faktycznie chroniły one minifigurkę przed ciosami, chociaż sprawiały, że spinner stawał się cięższy, a w rezultacie słabiej się kręcił. Ale nie mam pojęcia, po co były te rzeczy, które znajdowały się na spodzie. Teoretycznie chyba po to, żeby uderzać w spinner przeciwnika, ale czy to działało? No chyba raczej nie bardzo. A najgłupszą rzeczą w tym wszystkim było umieszczanie ślizgacza na tym round bricku. Spinner stawał się wtedy wysoki na kilka centymetrów. Jak takim czymś w ogóle zakręcić? Od razu się przewraca. Ta, Lego chyba trochę przesadziło z tymi wszystkimi bajerami. W tym roku pojawiły się aż dwa zestawy startowe Spinjitzu. Podobnie jak te z dwa tysiące dwunastego zawierały one dwa spinnery oraz arenę zbudowaną z technikowych elementów. Przy czym ten drugi zestaw startowy został nazwany Weapon Pack, ponieważ dostaliśmy tam dużo więcej broni niż w klasycznym zestawie startowym. No i jeszcze dostaliśmy tam kilka dodatków służących do uzbrojenia naszego spinnera, podobnych do tych, które otrzymywaliśmy w booster packach. Podobnie jak w dwa tysiące jedenastym, tak samo w dwa tysiące dwunastym pojawiło się kilka zwykłych zestawów, w których znajdowały się spinnery. Były to dziewięć pięć pięć osiem zestaw szkoleniowy oraz dziewięć cztery pięć sześć wirująca walka. Warto też wspomnieć, że zostało wydane pudełko do przechowywania spinnerów oraz album do przechowywania kart. dwa tysiące dwunasty był ostatnim rokiem spinnerów. Co prawda w późniejszych latach wychodziły różne kręciołki i inne rzeczy inspirowane spinnerami, ale takie spinnery jak te z lat dwa tysiące jedenaście dwanaście już nigdy nie powróciły. Przechodząc do zwykłych zestawów, w sezonie pierwszym został wprowadzony nowy gimmick. Mianowicie okazało się, że złote bronie mogą zmieniać się w pojazdy. Oczywiście trzeba było sprzedać jak najwięcej zestawów, więc trzeba było dać ninja nowe pojazdy, no wiadomo. Dostaliśmy więc mieczocykl Kaja, myśliwiec Jaya, szturmowiec gąsienicowy Kola, tak, tak się nazywa ten zestaw, pomimo że nie ma tam żadnych gąsienic, oraz motocykl Zane'a, który wystąpił w jednym zestawie razem z terenówką wężonów. No właśnie, pojazdy wężonów. Poza wspomnianą terenówką dostaliśmy jeszcze helikopter, akurat ten zestaw posiadam, kulę wyburzającą, motocykl, a nawet mecha. W sezonie pierwszym ninja znaleźli sobie nowy dom, statek Perłę Przeznaczenia. Ona również dostała swoją klockową wersję. Szczerze mówiąc, nie jestem fanem tego zestawu, Perła prezentuje się dość mało imponująco, szczególnie z perspektywy czasu, bo w późniejszych latach dostaliśmy dużo lepsze modele tego statku. W finale sezonu ninja za pomocą Tornada Kreacji stworzyli pojazd ultradźwiękowy. On także został wydany jako zestaw. Pojazd ten całkiem mi się podoba, ale nie jest niczym niesamowitym. Da się w nim posadzić tylko dwóch ninja, a nie wszystkich czterech, jak to miało miejsce w serialu. Można odczepić od niego górną część, która staje się szybowcem i o ile ten szybowiec prezentuje się wtedy całkiem fajnie, tak to co zostaje z samego pojazdu chyba lepiej przemilczeć. Nie można też zapomnieć o Samuraju X i jej mechu. To jest chyba mój ulubiony set z tej fali. Mech prezentuje się bardzo dobrze. Oczywiście jak większość legowych mechów nie ma on kolan, ale da się to chyba przeboleć.
No to teraz czas na największy zestaw z tej fali. dziewięć cztery pięć zero Epicka Walka Smoków. Co za idiotyczne tłumaczenie, przecież w tym secie jest tylko jeden smok. Zestaw składa się z trzech komponentów. Fragmentu miasta Ouroboros z więzieniem, Pożeracza Światów oraz Ultra Smoka. Wszystkie trzy wyglądają naprawdę nieźle. Mam tylko jedno zastrzeżenie do Ultra Smoka. Mianowicie znajduje się na nim rączka z technikowych elementów, która służy do podnoszenia go. Kiedy za jej pomocą unosimy smoka, jego skrzydła rozkładają się, co samo w sobie jest świetną funkcją bawialną, tylko że ta rączka jest bardzo widoczna i strasznie razi w oczy. Nie da się ukryć, że zestawy Ninjago z dwa tysiące dwunastego dużo bardziej stawiają na pojazdy, aniżeli na budynki. Jedynym tego typu zestawem była malutka dziewięć cztery cztery zero Świątynia Venomarii, w przeciwieństwie do zestawów z dwa tysiące jedenastego. I właśnie dlatego pierwszy sezon pod względem zestawów zawsze będzie jak dla mnie przegrywać z odcinkami pilotażowymi. Co prawda nie ma tutaj ani jednego setu, o którym mógłbym powiedzieć, że jest naprawdę złym zestawem, ale jednak to właśnie budynki, różne lokacje i struktury są zestawami, które ja najbardziej lubię. Więc pierwszy sezon na pewno nie jest moim ulubionym pod względem zestawów. Jeżeli chodzi o gry związane z Ninjago, to w tym roku została wydana aplikacja na urządzenia mobilne LEGO Ninjago Rise of the Snakes. Była to kontynuacja wydanego w dwa tysiące jedenastym Spinjitzu Scavenger Hunt i opierała się na takich samych zasadach jak poprzednik. Zostało również wydanych kilka gier przeglądarkowych. Nadal wychodziły książki oraz komiksy, ale nadal były one niekanoniczne. Wyszła też nowa książka z serii Brickmaster. Podobnie jak poprzednia, zawierała ona garść klocków, z których mogliśmy zbudować różne modele. W dwa tysiące dwunastym zaczął być wydawany magazyn LEGO Ninjago, chociaż tak naprawdę to nie do końca. Większość źródeł podaje, że magazyn LEGO Ninjago zaczął być wydawany dopiero w dwa tysiące piętnastym. Aczkolwiek ja, właściwie to przez przypadek, natknąłem się w internecie na zdjęcia trzech numerów wydanych w dwa tysiące dwunastym. Zostały one wydane przez wydawnictwo Blue Ocean, prawdopodobnie tylko w Niemczech. Magazyny te zawierały komiksy, trzeba zaznaczyć, że niekanoniczne, plakaty, łamigłówki, no takie typowe rzeczy, które można znaleźć w gazetkach dla dzieci. Były do nich dodawane minifigurki LEGO, zazwyczaj wyposażone w jakąś broń. Jak już wspomniałem, większość źródeł podaje, że magazyn LEGO Ninjago zaczął być wydawany w dwa tysiące piętnastym. Natknąłem się w internecie na zdjęcia dosłownie trzech numerów wydanych w dwa tysiące dwunastym. Czy było ich więcej? Podejrzewam, że nie, bo raczej by to gdzieś w internecie zostało. Nie natknąłem się też ani na jedno wydanie magazynu Ninjago z roku dwa tysiące trzynastego czy czternastego. Więc prawdopodobnie po prostu w dwa tysiące dwunastym zostały wydane trzy numery, przez następne dwa lata nic, a w dwa tysiące piętnastym magazyn zaczął być ponownie wydawany. Na koniec jeszcze krótka informacja. Drugi sezon Ninjago w Stanach Zjednoczonych został wyemitowany jeszcze w dwa tysiące dwunastym, ale jako że zestawy z tego sezonu były przeznaczone na rok dwa tysiące trzynasty, to jego fabułę razem z zestawami omówimy sobie w kolejnym odcinku. Tak oto doszliśmy do końca drugiego odcinka historii Ninjago. Rok dwa tysiące dwunasty był w mojej skromnej opinii bardzo dobrym rokiem dla Ninjago. Dostaliśmy świetny sezon serialu, natomiast zestawy, no cóż, może nie były aż tak niesamowite jak te z dwa tysiące jedenastego, ale również były porządne. W takim razie do zobaczenia w kolejnym odcinku historii Ninjago, w którym weźmiemy na tapetę rok dwa tysiące trzynasty. Trzymajcie się, cześć!